Hej kochani, wybrałem się z moim pieseczkiem do lasu na grzybki albo na spacer, w zależności czy znajdziemy jakieś grzybki, <laughs> bo różnie może być z tym, ale samo przebywanie w lesie już jest cudowne. Przebywanie wśród drzew, wśród tych, tych cudownych energii, które towarzyszą nam od zarania, od powstania tej ziemi, którą stworzyliśmy. Wszystko właściwie my stworzyliśmy. To my jesteśmy pradawnymi. To my wszystko stworzyliśmy tutaj. <laughs> Więc nie ma nikogo obwiniać za to. Nie ma onych tak zwanych. Wszystko to my. Ale piękny czas. Cudowny czas jest, słuchajcie. Ah, cudowny czas. Hmm. Wszystko się zmienia na naszych oczach. Wszystko się naprawia na naszych oczach. Cudowny czas. Piękny czas. Miło Was będzie zobaczyć za niedługo na wspólnym ogniu u mnie. To będzie niesamowite wydarzenie. Móc Was wyściskać wszystkich. Znowu zobaczyć. Porozmawiać na wszystkie tematy. Czasami nawet nic nie mówiąc. <laughs> Takie nic nie mówienie jest całkiem, całkiem bardzo rozmowne. <laughs> Ostatnio byłem na ognisku, właśnie był Dawidek u mnie, pomagał mi dużo. No i rozmawiamy na niektóre rzeczy, rozmawiamy, rozmawiamy. W pewnym momencie taki trans wpadliśmy rozmowy, tak głęboko rozmawialiśmy, że po prostu jakbyśmy przesuwali całe kontynenty, tworzyli nowe wszechświaty, słuchajcie. Coś to niesamowitego było. Po chwili jakby przerwa, czyli jakby, hmm, jakby ego zawołało, odpocznij sobie trochę. I potem zmieniliśmy temat, Konie, kompletnie po prostu jakoś, wiesz, temat po prostu zmienił się diametralnie. No i później znowu trans po prostu. I to tak nieprzerwalnie, słuchajcie, co chwilę przerwa znowu, żeby znowu o czymś głębokim za chwilę porozmawiać na bardzo głębokie tematy. Także dzieje się. <laughs> Dzieje się, telepatycznie rozmawiamy ze wszystkimi, słuchajcie. Nawet nam się y, nie wydaje, że po prostu śpimy. My po prostu bez przerwy z kimś gadamy. <laughs> I nie, nie rozmawiamy ze sobą. Rozmawiamy ze sobą, innym sobą, w innej istocie. Hmm. Tak. To by było na tyle. Szukam dalej grzybków. <laughs> Miłego dnia, kochani. Bawcie się dobrze. To, co robicie teraz.
Wszystko, co robicie, to jest cudowne. Cokolwiek robicie. Nawet jeśli to jest złe, to też jest cudowne, ponieważ w skali makro wszystko ma odzwierciedlenie. Wszystko jest nam potrzebne, by doświadczać. Niektórzy mi mówili, że a po co doświadczać? Po co, Mario, jeszcze doświadczać chcesz? No ale niestety ten wymiar jest tak stworzony, albo stety, <laughs> tak go stworzyliśmy, że właśnie chodzi w tym wymiarze o doświadczenia. No. Pora zaakceptować po prostu wszystko. Wszelkie zmiany. To jest cudowny czas. Ja jeszcze do końca września będę w Polsce, później wyjeżdżamy do Afryki na duży festiwal bębniarski muzyki, afrykańskiej muzyki etnicznej, gdzie przyjedzie piętnastu tysięcy bębniarzy, <laughs> słuchajcie, na południe Maroka. Organizujemy oczywiście wyjazd z Mateuszem Szkopem, tak żeby wszystko było pochytane, żeby nikt nie musiał się martwić, gdzie będzie miał spać, czy będzie miał bęben do grania. Wszystko będzie na miejscu załatwione przez nas. A później, jak już wrócicie sobie do domu, to my jedziemy dalej do Senegalu. Albo jeszcze nie wiadomo, gdzie pojedziemy, ale miesiąc będziemy tam na pewno. W jakimś pięknym miejscu, gdzie będziemy mogli sobie pograć na bębnach i poprzytulać się do naszych innych istnień. <laughs> A później, słuchajcie, prawdopodobnie w grudniu, nie wiem jak to będzie, czy w listopadzie jeszcze, jedziemy, lecimy do Republiki Środkowej Afryki, gdzie będziemy po prostu pomagać w budowie szkoły muzycznej. Ja tam będę robił instalacje wodne, hydrauliczne, może, może też zrobię elektryczną instalację. <laughs> Znam się na tym doskonale. No i, i tyle. Tam na miejscu jest ojciec Benedykt, gdzie on tam zawiaduje już dziesięć lat. Niesamowity człowiek. No i chcę go wesprzeć swoją siłą, swoją energią. Cudowny czas. Bardzo się cieszę na to, że mogę pomóc w ten sposób zrealizować czyjeś marzenia i między innymi swoje. <laughs> W międzyczasie szukam grzybków, ale powiem wam szczerze, że jakoś, że jakoś chyba spacer dzisiaj będzie. <laughs> Wszystkiego dobrego, kochani. Miłego dnia i wszystkiego dobrego. Pa, pa.